Cześć. Dzisiaj takie ogłoszenie parafialne. Pamiętacie obróconą panewkę Yamaha 25? Więc tak. Właściciel ma bardzo dużą chęć naprawić sprzęt. Musieliśmy zamówić panewki, bo Yamaha nie podaje zestawów wymiarów naprawczych. Są tylko panewki, trzy kolory. Zamówiliśmy najmniejsze. Żeby to zmierzyć, musiałem założyć. Założyliśmy panewki do bloku. Wysłaliśmy nowe panewki razem z korbowodami do firmy, która zajmuje się szlifowaniem wałów. Zrobili korbowody, czyli tu, no tam, nie pamiętam teraz z głowy, jak to się nazywa. Korbowody zrobili, założyli panewki, pomierzyli tutaj wszystko. No, trochę tak głupio, bo mogli najpierw pomierzyć wszystko, to by chociaż panewki korbowodowe zostały nietknięte. No ale co następuje? Po pomierzeniu wszystkiego, no niestety wał jest trup. Nie ma miejsca, nie ma mięsa. Praktycznie teraz jakby go złożył na tych panewkach, to już luz byłby lekko przyduży, więc nie ma kompletnie z czego zebrać. Nie ma z czego zebrać. No i teraz tak. Takich małych panewek nie bardzo firma żadna chce się brać do dorabiania, bo to jest za małe. To nie jest samochód. To nie są panewki uniwersalne, które oni sobie tam tak naprawdę przerabiają, dobierają. Napawać wału no też nie bardzo żadna firma chce napawać wał i szlifować, bo koszt tego, nie wiem, no takie małych wałów oni nie bardzo chcą robić. Chyba tu mają, no to jest dość wąsko, podejrzewam, że tu problem z podejściem. Wiadomo, wolą tłuc wały, które idą non-stop, które znają, niż robić jakieś takie dziwolągi, nie? Pewnie by zrobili, ale za jaki koszt? Nie wiadomo. Ale nie chcieli tego robić. Więc teraz tak. Właściciel bardzo chciał, zależy mu na tym silniku. Wał korbowy kosztuje tyle. Nowy. Do tego doszłyby panewki. No bo te się teraz już nie nadają, bo to są panewki na szlif. Chyba że co, nowy wał szlifować, no to też jest bez sensu.
No właśnie, plus wszystko, plus robota. No ja już uważam, że trzeba powiedzieć stop. I teraz szukamy firmy, która albo by to naprawiła, może ktoś ma jakieś możliwości, może ktoś inny by się tym zajął, bo ja nie mam takich możliwości, niestety. Albo szukamy całego słupka silnika. Ewentualnie dobry wał. Ewentualnie dobry wał, a najlepiej cały sprawny słupek od Yamahy F25. Jeżeli coś wiecie, macie jakieś namiary, piszcie, no bo może uda się coś z tego uratować. Poszło w ten silnik dużo pieniędzy, a niestety nie bardzo jest tu co z tym wymyślić. Wiem, że to nie pierwszyzna dla tych silników. Już mi ktoś pisał, że miał to samo w nim. Jemu się udało kupić cały silnik, znaczy sam słupek. Jakbyście mieli jakieś namiary, mieli jakieś pomysły, co z tym zrobić, piszcie śmiało. Właściciel na pewno rozważy każdą możliwość, co mu się będzie bardziej opłacało. No moje tutaj za bardzo już się kończą. Nie mam, no po prostu nie mam takiego, co z tym zrobić, nie? Czy tu wał napawać, czy dorabiać mniejsze panewki. Nie wiem. Dajcie znać, co z tym zrobić.